Dzień dobry. Podczas dzisiejszej lekcji podsumujemy umiejętności i wiadomości z poprzednich tematów. Chciałabym, abyście radzili sobie z przesuwaniem wykresów wzdłuż osi O X i O Y i robieniem symetrii względem osi O X i O Y. W plikach na naszej platformie e-learningowej macie kartę pracy. Przygotujcie ją, bo będziemy na niej pracowali. To jest wyjściowy wykres funkcji, w każdym zadaniu taki sam. W pierwszym zadaniu macie narysować wykres funkcji y równa się f od x minus trzy. Pierwsze, co trzeba zrobić, to zastanowić się, jakie to jest przekształcenie. Czy to jest przesunięcie względem którejś osi, czy symetria. Skoro pojawiła nam się liczba, to znaczy, że będzie chodziło o przesunięcie o trzy. Teraz ustalamy, w którą stronę. Jeżeli liczba jest niezależnie od funkcji, wtedy mamy przesunięcie do góry albo do dołu. Jeżeli liczba jest razem z argumentem, to wtedy mamy przesunięcie w prawo albo w lewo. U nas minus trójka jest zdecydowanie za funkcją. W związku z tym będziemy mieli przesunięcie o trzy w dół. Każdy z punktów charakterystycznych naszej funkcji będziemy przesuwali o trzy jednostki w dół. Zobaczcie, że funkcja składa się z kilku odcinków. Te cztery odcinki przeniesiemy niezależnie. Pierwszy odcinek przenosimy o trzy w dół i mamy pierwszą część. Drugi odcinek, początek już przenieśliśmy, teraz to o trzy w dół i łączymy. Oczywiście wy używacie linijki. Ten punkt przenosimy o trzy w dół, prawie się zmieścił. I ten punkt przenosimy o trzy w dół. Zwróćcie uwagę na to, że na początku wykresu mieliśmy kółko zamalowane, a na końcu kółko otwarte. I na czerwono mamy narysowany wykres pierwszej funkcji. Drugie polecenie. Narysuj wykres funkcji y równa się f od minus x.
Jeżeli we wzorze funkcji nie pojawiła się nowa liczba, a jedynie gdzieś minus, to znaczy, że chodzi o symetrię. Musimy tylko ustalić, względem której prostej. Tutaj minus pojawił się razem z argumentem. W związku z tym chodzi o przekształcenie względem prostej O Y. Gdyby ten minus pojawił się przed funkcją, chodziłoby o oś O X. Robimy więc symetrię względem osi O Y. Ten punkt będzie u nas teraz tu. Ten będzie tu i łączymy. Ten punkt przenosimy na drugą stronę. Ten punkt będzie tu i ostatni punkt będzie tu. Na czerwono mamy narysowany wykres nowej funkcji. Zwróćcie uwagę, że jeżeli robimy symetrię względem osi O Y, to punkt wspólny z osią Y nam się nie zmienia. Jeżeli mamy jakieś miejsca zerowe, wyjściowo to były liczby trzy i sześć, to po zrobieniu symetrii względem osi O Y nasze nowe miejsca zerowe to minus trzy i minus sześć. Kolejny przykład, który mamy zrobić, to y równa się f od x plus jeden. Mam nadzieję, że już pamiętacie, że jeżeli pojawia się jakaś liczba, to znaczy, że chodzi o przesunięcie. Tym razem nasza liczba wskoczyła do argumentu, czyli będzie chodziło o przesunięcie w prawo albo w lewo. Ogólnie wzór na przesuwanie w prawo albo w lewo wyglądał w ten sposób. Czyli tu był ten minus. I zwracaliśmy uwagę na lekcji, że tutaj przesunięcie jest wbrew intuicji, czyli jeżeli widzimy plus, to nie w stronę plusów, a w stronę minusów. Jeżeli widzimy minus, to w stronę plusów, a nie minusów. Czyli w tym przypadku, skoro mamy plus jeden, to znaczy, że chodzi o przesunięcie w stronę minusów o jeden, czyli w lewo o jeden. Przesuwamy.
Przy przesunięciu funkcji w prawo albo w lewo zbiór wartości funkcji nam się nie zmienia. Miejsca zerowe się przesuwają z trójki na dwójkę, z szóstki na piątkę. Dziedzina się przesuwa, a zbiór wartości się nie zmienia. Kolejny wykres funkcji, który macie narysować, ostatni na tej stronie, to y równa się minus f od x. Jeżeli pojawia się y, jeżeli pojawia się minus, to znaczy, że chodzi o, o symetrię względem osi x lub osi y. Tym razem nasz minus wyskoczył przed całą funkcję, czyli chodzi o symetrię względem osi x. Każdy punkt przenosimy na drugą stronę osi x. Łączymy wszystkie punkty. Jeżeli robimy symetrię względem osi x, zbiór wartości nam się jakby obraca. Dziedzina się nie zmienia. Miejsca zerowe zostają bez zmian. To było przypomnienie tych najprostszych przekształceń. Teraz na drugiej stronie macie bardziej skomplikowane wzory. Mamy narysować wykres funkcji y równa się x minus jeden minus dwa. Będziemy rysowali po kawałku. Zaczniemy od y równa się f od x, który już macie. Nad strzałkami za chwilę napiszemy, jakie przekształcenie chcemy zrobić, więc zostawcie trochę dłuższe te strzałki. Zaczynamy po kolei. Nabudowujemy naszą funkcję. No to po kolei. Najpierw przesuniemy tak, żeby zrobić y równa się f od x minus jeden. Kolejny wykres, który narysujemy, to już będzie wykres docelowy. Ja już nie będę go przepisywała, bo jak widzicie, idzie mi średnio.
No to zastanawiamy się, co zrobić, żeby można było dostawić ten minus do argumentu, czyli do naszego x. Zgadza się, przesuwamy w prawo albo w lewo. Skoro tutaj jest minus jeden, to znaczy, że przesuwamy o jeden w prawo. Naszym nowym wykresem, tym niebieskim, będzie kombinacja trzech odcinków. Dobrze by było, gdybyście takie bardziej skomplikowane wykresy rysowali kilkoma kolorami. Wtedy nie będzie problemu, żeby rozszyfrować, która kreska to który wykres. Teraz robimy drugą część. Musimy za naszą funkcję dostawić minus dwa, czyli mamy przesunięcie o dwie jednostki w dół, ale przesuwamy niebieski wykres, nie czarny. Czyli niebieski wykres o dwie jednostki w dół. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie już biegły w, w rysowaniu wykresów funkcji, to jak najbardziej może zobaczyć, że jednocześnie można przesuwać o dwie jednostki w prawo i dwie, o jedną jednostkę w prawo i dwie jednostki w dół. Ale jeżeli ktoś robi po kolei, to na pewno się nie pomyli. Czyli jeżeli mamy dostać taki wzór funkcji, to po kolei przesuwamy w prawo albo w lewo, do góry albo do dołu. Kolejny przykład, jaki macie zrobić, to narysować wykres funkcji y równa się minus f od x plus trzy. Wyjściowy czarny wykres to jest y równa się f od x. Jakie mamy przekształcenia? Ten minus oznacza symetrię względem osi x-owej. Ten plus trzy oznacza przesunięcie o trzy w lewo. Te dwa przekształcenia są niezależne. Możecie robić w dowolnej kolejności. Ja proponuję, żeby najpierw zrobić ten minus.
No to rysujemy. Żeby dopisać minus przed wzorem funkcji, musimy zrobić symetrię względem osi x-owej. No to robimy. Wszystkie punkty charakterystyczne przenosimy po kolei. Pamiętajcie o dokładnym rysowaniu. Nie musicie robić tego myszką, więc możecie od linijki, bo potem każde kolejne przekształcenie będzie Wam generowało kolejne błędy. Na niebiesko mamy narysowany wykres funkcji minus f od x. Teraz dostawiamy to plus trzy do argumentu, czyli przesuwamy o trzy w lewo. Wszystkie kropki po kolei. I na czerwono mamy narysowany właściwy wykres funkcji. Czyli najtrudniejszą rzeczą w takim zadaniu jest zaplanowanie, jak będziemy przekształcali wykres funkcji. Kolejny przykład z naszego zadania to jest y równa się f od minus x plus jeden. Wychodzimy oczywiście od y równa się f od x. Tym razem nasze przekształcenia, skoro chcemy tutaj dostawić minus, to chodzi o symetrię względem osi y i plus jeden to jest przesunięcie względem osi y. Czyli oba działania są względem osi y, w związku z tym nie są one niezależne. Żebyście się nie pomylili, to w takich zadaniach najłatwiej jest najpierw przesunąć, a potem dostawić minus. Czyli rysujemy wykres funkcji f od x plus jeden, a potem dostawimy minus przy samym x. Później pokażę Wam, co by się stało, gdybyśmy zrobili w drugiej kolejności. No więc najpierw, skoro, minus, skoro mamy f od x plus jeden, to przesuwamy wszystko o jedną jednostkę w lewo. Kolejne przekształcenie to symetria względem osi O Y.
I mamy na czerwono narysowany wykres. Macie narysowany. I teraz pokażę Wam, co by się stało, gdybyśmy najpierw zrobili symetrię, a potem próbowali przesunąć o jeden w lewo. Najpierw symetria. I teraz po zrobieniu symetrii mamy wykres funkcji y równa się f od minus x. Teraz po przesunięciu o jeden w lewo dostaniemy wykres y równa się f od minus i najbliżej x jak się da musimy dostawić plus jeden. Po uporządkowaniu, czyli pozbyciu się tego wewnętrznego nawiasu, dostaniemy minus x minus jeden. Widać, że, że ten wzór to nie jest to, o co nam chodziło. Dlatego, że wypisując wzór po jakimś przekształceniu, musimy to nasze przekształcenie, czyli czy symetrię, czy dodanie albo odjęcie liczby, postawić jak najbliżej x. No i ostatni przykład na dziś. Mamy narysować wykres funkcji y równa się minus f od x minus jeden. Ten minus oznacza symetrię względem osi x. Ten minus oznacza przesunięcie do góry albo do dołu, czyli oba przekształcenia to są przekształcenia tak jakby pionowe, czyli znowu ważna będzie kolejność. Tym razem, żeby się nie pomylić, proponuję zacząć od y równa się minus f od x. Znów za chwilę pokażemy, co by się stało, gdybyśmy zrobili odwrotnie. Jeżeli zaczniemy od minus f od x, to nasze pierwsze przekształcenie sprawi, że funkcja będzie wyglądała w taki sposób. Już ją dzisiaj rysowaliśmy kilka razy, więc nie powinniście mieć problemu.
Druga część przekształcenia to przesunięcie o jeden w dół. Tutaj mi się prawie zmieści. To możecie wyjść za układ i na końcu narysować otwarte kółeczko. Czyli tak by wyglądała funkcja, gdybyśmy wykonali przekształcenia prawidłowo. Jeżeli ktoś najpierw narysowałby y równa się f od x minus jeden, a potem próbował dostawić ten minus z przodu, czyli zrobić symetrię, przepraszam, to jest zła, zła funkcja. Ten minus jeden miał być na końcu. A potem dostawiamy ten minus przed wszystkim, to pozbywając się tego minusa, dostaniemy minus f od x, ale plus jeden, czyli nie to, co miało wyjść. Wasza praca domowa to zrobienie wszystkich kart z pracy z tych czterech tematów, które mieliśmy ostatnio. Wiem, że dwa pierwsze były zadane już w czasie normalnego chodzenia do szkoły, ale może ktoś nie zrobił. Czyli musicie uzupełnić kartę pracy od strony siedemdziesiąt jeden do siedemdziesiąt siedem. Na naszej platformie e-learningowej otworzę czat, na którym proszę, abyście pisali, które zadania Wam nie wychodzą. Jeżeli uda mi się na nie odpowiedzieć w ten sposób, to tak zrobimy, a jeżeli nie, to umówimy się w poniedziałek, może spotkamy się online. Powodzenia!